Wszystkiego najlepszego!
I wesołych świąt!
Do widzenia!
Ja cię, czemu tak agresywnie? Wszystkiego najlepszego. No i to chyba załatwia kwestię życzeń. Ja nie jestem w składaniu życzeń, absolutnie nie mam predyspozycji ku temu. No bo nie mam. A dzisiaj jeszcze tak się złożyło, że żona mnie cztery razy wysyłała na zakupy, bo cały czas coś zapominała. No i spotkałem wszystkich sąsiadów chyba w okolicy. Musiałem im złożyć życzenia. Ja się czuję jakoś tak niekomfortowo, ale mam jakichś takich miłych sąsiadów, tak się składa, że oni, że oni zawsze wychodzą pierwsi z życzeniami, więc ja wtedy mogę powiedzieć nawzajem, uśmiechnąć się do nich ładnie i mieć sprawę załatwioną. No, i jak będzie wyglądał w czasie świąt mój kanał? Dosyć skromnie, dosyć skromnie. Spróbuję od czasu do, spróbuję jeszcze jutro może nagrać <clears throat> jakiegoś vloga i opowiem wam trochę o świętach, które sprawiły mi kiedyś tam najwięcej radości. A może mi się uda, może mi się nie uda, zależy od tego, jak, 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 ten, jak te dni będą wyglądały u mnie. <clears throat> Przepraszam. Nagraliśmy z Rojem też troszkę z wyprzedzeniem trzy odcinki Call of Duty, tak żebym ja tutaj mógł je wrzucić na święta. One będą mało świąteczne, także bez obawy. Może będą zabawne, może nie. Także zapraszam już teraz, jeżeli uda wam się oderwać trochę od świątecznych stołów, od rodziny i, i zerkniecie na komputer, no to coś tutaj ewentualnie u mnie znajdziecie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Życzę miłych tych trzech dni. Dzisiaj jest dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. Mam nadzieję, że spełnicie, spędzicie, spędzicie je radośnie. No widzicie, już przechodzę do <laughs> składania życzeń i to wygląda tak, jak wygląda. No nic, będę kończył w takim razie. I życzę wam wszystkiego miłego, <laughs> tak? Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pa, pa!